Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie ponownie z mojego małego saloniku w Wiedniu. Moi drodzy, jak ja się bardzo, bardzo stęskniłam za tymi naszymi spotkaniami tutaj w moim małym saloniku. Stęskniłam się za wspólnymi rozmowami. Myślę na wiele ciekawych tematów. Moi drodzy, jak wiecie, dobry miesiąc, żeśmy byli praktycznie cały czas w drodze. Byliśmy najpierw w Turcji, później szybciutko po kilku dniach pojechaliśmy do Polski, tam również spędziliśmy parę dni. Po przyjeździe tutaj do Wiednia czekało na nas bardzo dużo pracy. Ja robiłam ten projekt z moimi przyjaciółmi, czyli budowaliśmy scenografię do serialu produkcji niemieckiej tutaj w Wiedniu. Zabrałam Was na taką króciutką relację, jak na tym planie filmowym wygląda, co robimy, no i ogólnie przed kręceniem filmu, jaki chaos panuje na planie filmowym. Mieliśmy naprawdę bardzo dużo pracy, byłam bardzo, <laughs> bardzo zajęta. Udało się wszystko zrobić, kosztowało nas to bardzo dużo pracy. Pod filmikiem pojawił się komentarz, no taki trochę złośliwy, ale nie szkodzi, tacy widzowie też się zdarzają. Ja się na nikogo nie obrażam. No i pojawił się komentarz, co ja właściwie tam na tym planie robiłam. Byłam jakimś kierownikiem, szefem produkcji, czy byłam sprzątaczką. No więc ja powiedziałam w tym filmie bardzo wyraźnie, że ja biorę udział w tym projekcie, zostałam zaproszona i żeśmy tworzyli scenografię. Krystian był tam szefem i osobą odpowiedzialną za to, żeby wszystko przygotować na przyjazd ekipy i filmowcy, kiedy przyjechali, już mieli po prostu wszystko gotowe i mogli przystąpić do zdjęć. Jeżeli trzeba było, to również zakasało się rękawy i również się sprzątało. I nikt tam nikomu żadnej roli nie przydzielał, że ty na przykład robisz to, a ty robisz tylko i wyłącznie to. Jeżeli trzeba było, jak Wam opowiadałam, zbudować własnoręcznie, przygotować fajną jakąś lampę, czy na przykład umyć okno, czy złożyć łóżko, czy udekorować sypialnię dziewczynek. To po prostu się to robiło. Przyklejało się jakieś tam naklejki, wieszało się firanki, no po prostu budowało się od podstaw całą scenografię. Więc tak, sprzątało się również. <laughs> Więc odpowiedziałam tej pani, no, która zadała to pytanie. Moi drodzy, nazbierało się po prostu tak dużo pytań od Was, tak dużo korespondencji do mnie na Instagramie wysyłacie. Ja po prostu w, tej, w tym ferworze pracy nie byłam w stanie nawet wszystkich wiadomości przeczytać, a już nie mówiąc o tym, żeby Wam odpowiedzieć. Kilka takich trochę dłuższych wiadomości żeście również do mnie przysłali. Ja Was bardzo za to przepraszam, że, że każdemu z osobna nie odpowiedziałam i nawet niektóre wiadomości dopiero odczytałam po dwóch tygodniach. Ale ja przez dwa tygodnie naprawdę byłam po dziesięć dwanaście godzin w pracy. Jak przychodziłam do domu, to nawet widzieliście, że, że nie miałam nawet siły, żeby się wyszykować i przed nami, przed Wami usiąść, tylko chciałam pokazać, że żyję i połączyłam się bardzo szybko z Wami z mojej sypialni. <laughs> Więc jeszcze raz przepraszam <clears throat> tych, którym nie odpowiedziałam dzisiaj. Postaram się tak szybciutko odpowiedzieć na, na niektóre pytania i, i, i na listy. Moi drodzy, ciekawych tematów znowu się troszeczkę uzbierało i na pewno znowu będziemy mówić o Turkach i o Turcji. Również będziemy mówić troszkę o Wiedniu, o Austrii. Zabiorę Was w bardzo piękne miejsce, które dla mnie i dla Kajana osobiście jest bardzo ważnym miejscem i, i co roku do tego miejsca chodzimy i tym razem chciałabym, żebyście również nam tam towarzyszyli, ale to nie dzisiaj, to będzie może następnym razem albo, albo jeszcze troszeczkę później. Więc kochani, już nie gadulę, tylko biorę się do uporządkowania tutaj pewnych spraw na naszym kanale, czyli po prostu znowu będę z Wami rozmawiać, odpowiadać Wam i, no i opowiadać. Opowiadać o moim życiu, o moim partnerze I bardzo się cieszę, że znowu jesteście ze mną. Moi drodzy, na początku chciałabym odpowiedzieć na pytanie dotyczące tomiku wierszy, który wydała moja przyjaciółka Beata Bojanowska, a na premierze którego byliście razem ze mną. Wiem, że kilku osobom tutaj na tym kanale te wiersze bardzo się podobały. W tej chwili jeszcze nie są dostępne do kupienia te tomiki w księgarni. Było to wydanie wyłącznie dla rodziny, dla znajomych, dla przyjaciół, ale pani Beata zarezerwowała kilka tomików dla osób, które ewentualnie chciałyby taki tomik sobie zakupić, dla osób, dla moich widzów, tak powiedziałabym. I jeżeli ktoś jest chętny nabyć ten tomik wierszy, a naprawdę polecam Wam z całego serca, piękna poezja, bardzo, bardzo emocjonalna, bardzo szczera i myślę, że, że każdemu sprawi ogromną przyjemność spędzenie kilku chwil z poezją Beaty. Coś pięknego. I jeżeli ktoś tutaj z moich widzów jest chętny, aby nabyć ten promocyjny tomik poezji, promocyjny, dlatego że nie jest dostępny ogólnie, to bardzo proszę, żeby pod dzisiejszym filmikiem w komentarzach zadeklarować się, że macie ochotę nabyć taki tomik. Ja podam Wam, podam Wam namiary, jak możecie skontaktować się z panią Beatą i wówczas już wszystkie szczegóły dostawy tego tomiku omówicie sobie bezpośrednio z autorką tego tomiku. Naprawdę bardzo gorąco Wam polecam i myślę, że warto z autografem yy, autorki taki yy, tomik sobie nabyć jako jedni z pierwszych, bo jak powiedziałam, jeszcze nie jest on do kupienia w księgarniach. Pytaliście się mnie, jak Kajan się czuł na tej imprezie wśród Polaków, na tej imprezie, na tej części już mniej oficjalnej, na której były tańce, śpiewy i swawole.
czego krótki fragmencik Wam również pokazałam. Więc moi drodzy, Kajan czuł się po prostu wspaniale. Nie, nie spodziewałam się, że wśród obcych sobie ludzi, wśród obcych osób, które widzi pierwszy raz na oczy, no bo oprócz Beaty i jej męża, yy, wszystkie osoby były dla Kajana tam nieznajome. No i też tak trochę obawiałam się, jak on, nie znając języka polskiego, będzie czuł się w tym towarzystwie, kiedy już skończy się ta część oficjalna. Muszę Wam powiedzieć, że towarzystwo było naprawdę doborowe. Wszyscy się bardzo dobrze bawili, a Kajana przyjęli tak serdecznie, jakby po prostu byli bardzo starymi już kumplami. Więc uczyli Kajana nawet polskich piosenek, a najbardziej Kajanowi przypadła do gustu nasza tradycyjna przyśpiewka, która kończyła serię tańców, a mianowicie: a teraz idziemy na jednego, a teraz idziemy wódkę pić. Tak, tego właśnie nauczyli mojego Kajana, czego nie nauczył się na weselu, będąc razem ze mną na weselu mojego syna, no to nauczyli go właśnie na tej imprezie. I słuchajcie, cały czas ktoś wołał go do stolika, rozmawiali. Okazało się, że dużo osób również mówi w języku niemieckim. Nawet okazuje się, że bardzo dużo ludzi z tego towarzystwa często jeździ do Turcji, nie tylko na wakacje. Troszeczkę języka tureckiego również, również liznęli, no i chcieli pochwalić się, że oni też jakieś tam słówka po, po turecku rozumieją. I powiem Wam, że po dwóch drinkach naprawdę nagle y, wszyscy potrafili się <laughs> z nim dogadać, nie było żadnego problemu. Także Kajan się tam naprawdę bardzo dobrze czuł i w takim, takiej bardzo serdecznej, bardzo rodzinnej atmosferze. Także wszystkim tym, którzy byli na tej imprezie, bardzo serdecznie dziękuję, że tak miło przyjęliście Kajana, że ma takie miłe wspomnienia i myślę, że jeszcze nie raz spotkamy się na tego typu imprezach. Tak, a teraz komentarz, który sama nie wiem, czy powinien mnie bulwersować, czy powinnam płakać, czy powinnam się śmiać. Egal. W każdym razie pod filmikiem z Parady Równości, z tej tęczowej parady w Wiedniu, Ktoś napisał, a następnie szybciutko usunął. No ale jak wiecie, u mnie w studio YouTube'a nic nie ginie. Ja widzę wszystkie komentarze, nawet jak ktoś napisze, a za chwilę usunie, to i tak ja ten komentarz widzę. No i dlatego tutaj króciutko odniosę się do tego, do tego komentarza. A pani to jest jakaś homo niewiadomo, że chodzi na takie parady i obraca się w takim towarzystwie? <laughs> Czy ja jestem homo niewiadomą? No ja myślę, że wiadomo. No jestem kobietą. A że obracam się w, to, w takim towarzystwie, co to znaczy w takim towarzystwie? Człowiek jest po prostu człowiekiem. A to, z kim sypia, jaką ma orientację seksualną, to mnie naprawdę nie interesuje. Ja patrzę w serce i patrzę sercem. Jeżeli ktoś jest dla mnie dobrym człowiekiem, jest moim dobrym znajomym albo wręcz przyjacielem, ponieważ pomógł mi w wielu sytuacjach yy, bardzo ciężkich dla mnie, nie widzę powodu, dla którego miałabym tego człowieka wyrzucać ze swojego życia i udawać, że po prostu tego człowieka nie znam. Nie interesuje mnie, z kim kto sypia yy, i w kim się zakochuje, z kim żyje, czy jest to mężczyzna, czy jest to kobieta. To jest każdego indywidualna sprawa. To, że ja na swoim kanale pokazałam taki, a nie inny film, ma to swoje uzasadnienie, ponieważ ja na swoim kanale dzielę się swoim życiem. Tutaj w Wiedniu pokazuję Wam, jak wyglądają nasze wyjazdy do Polski, co tam robimy, jak spędzamy urlop w Turcji, co możemy tam ciekawego zobaczyć i jak tam właśnie spędzamy swój wolny czas. I tutaj w Wiedniu, jeżeli coś interesującego i ciekawego się dzieje, również takich tematów nie omijam. Ja się nie boję trudnych tematów i naprawdę, jeżeli komuś po prostu taki filmik nie odpowiada, ma inny światopogląd, ma inny światopogląd, nie ma ochoty tego oglądać, nie ma problemu, po prostu nie wchodzę, nie oglądam tego filmiku. Ten filmik najzwyczajniej ignoruję. I tak zrobiło wiele osób, że zignorowało ten film, nie oglądnęło go. I oczywiście mają do tego prawo i ja się tutaj na nikogo nie gniewam. No ale jeżeli ktoś pisze taki komentarz, że jestem homo niewiadomo, no to po prostu dla mnie to jest taki no, trochę śmieszny komentarz. No ale każdy ma prawo do tego, żeby, żeby wypowiedzieć się na moim kanale. I okej, i ja również odpowiedziałam.
Tutaj dostałam wiadomość na Instagrama od pani, bardzo przepraszam, dopiero dosłownie wczoraj przeczytałam tą wiadomość, pomimo że ona już została do mnie wysłana ponad dwa tygodnie temu. Wiem, że pani ogląda mnie tutaj również na YouTube, dlatego tutaj dzisiaj odpowiadam z tego miejsca. Pani Małgosiu, wiem, że często Pani podróżuje do Turcji. Bardzo ciekawi mnie, jaki rejon Turcji polecałaby mi Pani na wakacje. Wybieram się dopiero w październiku, kiedy zelżą te okropne upały tureckie i dlatego mam jeszcze troszkę czasu, więc który rejon najbardziej polecałaby Pani na wakacje, tak żebym ze swoją rodziną nie nudziła się, mogła poleżeć na plaży oraz również coś zwiedzić, coś zobaczyć. Więc moi drodzy, postaram się zrobić w najbliższym czasie filmik taki poglądowy, ale oczywiście to będzie moja i wyłącznie tylko subiektywna opinia, który rejon Turcji polecam Wam. Postaram Wam się opowiedzieć o, kilku, o kilku rejonach Turcji, tak żebyście wiedzieli, co ewentualnie, czego ewentualnie możecie właśnie spodziewać się w danym rejonie, w danej miejscowości turystycznej. Wiem, że z wiele osób z Was dopiero wybiera się październik czy wrzesień do Turcji, także jeszcze macie troszeczkę czasu na to, żeby zastanowić się, gdzie chcielibyście polecieć. Moi drodzy, generalnie, bo tutaj Pani wspomina o tych upałach, więc moi drodzy, generalnie jest tak, że jednak ten klimat y, zmienia się. Kiedy tutaj u nas właściwie cały czerwiec w Austrii i w sąsiadujących krajach, bo i w Polsce, i, i, i na Słowacji, i w Czechach panowały naprawdę upały trzydzieści do trzydziestu pięciu stopni. W Turcji, kiedy rozmawialiśmy z Kajana mamą, no niestety takich upałów nie było. Bardzo często padał deszcz, temperatura oscylowała w granicach dwudziestu do dwudziestu pięciu stopni, więc no już trzeba tutaj teraz z tą Turcją troszeczkę uważać i jednak śledzić prognozy pogody. Praktycznie cały od maja już w Turcji zaczynały się takie upały trzydziestostopniowe, a później lipiec, sierpień nawet do czterdziestu do czterdziestu pięciu stopni. No teraz niestety to się troszeczkę zmienia i kiedy u nas szaleją upały, tam y, nagle nastała pora deszczowa. Więc obiecuję, że w najbliższym czasie taki filmik, gdzie, co, jak w Turcji, czego możecie się spodziewać, co dany rejon Wam oferuje. Postaram się właśnie taki filmik zrobić. Wiem, że to dosyć dużo czasu wymaga, więc będę musiała no, dosyć skupić się na tym, żeby Wam to tak rzetelnie przedstawić, ale obiecuję, taki filmik się pojawi.
Następne pytanie. Pani Małgosiu, chcielibyśmy kupić mieszkanie w Turcji. Wiem, że były tam mieszkania dosyć tanie, ale w tej chwili słyszałam, że szaleje tam gigantyczna inflacja i boimy się, że w tym czasie nie będzie nas już stać na zakup takiego wymarzonego małego mieszkanka. Tak, to prawda. Ktoś, kto interesuje się Turcją i ktoś, kto śledzi na bieżąco sytuację w Turcji, wie doskonale, że w Turcji szaleje gigantyczna inflacja. W tej chwili wynosi ona już ponad pięćdziesiąt procent. Bardzo ciężko w tej chwili mówić o cenach, co ile kosztuje w Turcji, ponieważ bardzo szybko się to zmienia. Ceny chleba na przykład zmieniły się. Chleb podrożał o ponad sto procent. To samo w tej chwili dzieje się na rynku mieszkaniowym. Mieszkanie, które będę tutaj operowała kwotami w euro, mieszkanie, które można było nabyć jeszcze całkiem niedawno za przypuśćmy sto tysięcy euro, w tej chwili kosztuje czterysta pięćset tysięcy euro. Także naprawdę no, zrobiło się nieciekawie i ktoś, kto jeszcze zakupił sobie to mieszkanie przed tą ogromną inflacją, no udało mu się po prostu, no myśmy mieli takie szczęście, że udało nam się w dobrej cenie kupić mieszkanie, no ale w tej chwili mieszkania naprawdę, naprawdę bardzo zdrożały i w tej chwili ceny kształtują się już w milionach lirów i trzeba naprawdę bardzo dobrą agencję nieruchomości znaleźć, rzetelną, która Wam jakieś fajne, takie dobre oferty będzie mogła zaproponować. Ale jak mówię, no to już nie jest ta Turcja sprzed dwóch, sprzed trzech lat. Naprawdę trzeba się bardzo, bardzo wysilić i bardzo napracować i dobrze naszukać, żeby znaleźć coś w dobrej cenie. Ale już nie liczcie, że w tak okazyjnych cenach kupicie w Turcji mieszkanie, jak to było jeszcze przed kilkoma laty. Ja również przysiądę do tego tematu, bo kiedyś Wam nawet obiecywałam to, przysiądę i, i po prostu prześledzę rynek nieruchomości i podam Wam, podam Wam ceny mieszkań, także jeżeli ktoś jest zainteresowany, no to myślę, że coś dla siebie znajdzie. Więc jest to znowu kolejny temat, o którym będę chciała na swoim kanale Wam opowiedzieć, czyli ceny mieszkań, jak się kształtują, w jakich rejonach. Tutaj mam kolejny bardzo ciekawy, ale już dłuższy list i temu listowi poświęcę osobny odcinek, bo jest to bardzo ciekawy temat.
A mianowicie dotyczy on ślubu katoliczki z muzułmaninem. Przeczytam Wam tylko wstęp tego listu. A mianowicie, Pani Małgosiu, jestem katoliczką, od pięciu lat jestem w związku nieformalnym z muzułmaninem. Niedługo przyjeżdża on do Polski i chcielibyśmy zawrzeć ślub w kościele katolickim. Czy jest taka możliwość? Więc odpowiem teraz tylko tutaj króciutko, tak, jest, moja kochana, taka możliwość. Katoliczka może w kościele katolickim zawrzeć ślub z muzułmaninem. I teraz mogę już obiecać, że następny odcinek właśnie poświęcę tej tematyce. Znowu, znowu pytanie, które powtarza się, moi drodzy, naprawdę bardzo często. Pani Małgosiu, tak Pani bardzo kocha Turcję i zachwala Turcję. Czy chciałaby Pani zamieszkać w Turcji? Bo dziwię się, że jeżeli jest taka piękna, to jeszcze do tej pory Pani tam nie wyjechała. <laughs> Moi drodzy, nie wyjechałam i pewnie szybko jeszcze nie wyjadę. Wiecie, że moje centrum życiowe jest w Wiedniu, mieszkamy w Wiedniu, tutaj mamy pracę, tutaj mamy mieszkanie, tutaj nam się póki co nie najgorzej żyje, chociaż nie powiem, że jest lekko, ponieważ rzeczywiście jeszcze przed pandemią, przed tym całym wirusem była całkiem inna sytuacja. Naprawdę trzeba się bardzo napracować i nagimnastykować, żeby żyć na jako takim poziomie. Jak mówią, żeby zarobić, trzeba się narobić, ale póki co nie mamy w planach wyjazdu do Turcji. Turcja oczywiście bardzo mi się podoba ze względu na to, że to jest bardzo piękny kraj, bardzo różnorodny, bardzo ciekawy. Podoba mi się to, że jest tam oczywiście cieplutko, że jest morze, że są cudowne plaże, że są bardzo sympatyczni ludzie, no i że mieszka tam rodzina Kajana, bardzo fajni ludzie. Więc bardzo miło nam się tam spędza, spędza czas, ale póki co jest tam cudownie podczas wakacji. Jeżeli chodzi o życie w Turcji, jak wiecie, jest tam bardzo wysoka inflacja, jest tam naprawdę w tej chwili bardzo drogo, jest ciężko się utrzymać. Ja nie znam języka tureckiego, więc nie wiem, jak mogłabym się tam z miejscową ludnością porozumiewać. Pewnie bardzo by mi było również ze względu na to znaleźć jakieś zajęcie dochodowe, a ja bardzo nie lubię być na utrzymaniu faceta. Myślę, że Kajan bez problemu ze swoim zawodem i ze swoją pracowitością znalazłby tam ciekawe zajęcie i pewnie z głodu byśmy tam nie przymierali. Ale ja jednak wolałabym się realizować zawodowo, tak jak robię to tutaj w Austrii. No więc powtarzam już po raz nie wiem który, Że tak, Turcja jest pięknym krajem i polecam serdecznie wszystkim, którzy mają ochotę spędzić cudowne wakacje. Ale póki co nie wyobrażam sobie życia w Turcji. I moi kochani widzowie, co jeszcze ciekawego czeka Was na naszym kanale? Naszym. A więc na pewno pojawi się jeszcze film na temat, na temat haremu, ponieważ bardzo interesował Was ten temat i bardzo podobał Wam się ten film, który zrobiłam Wam z haremu, więc na pewno bliżej i więcej opowiem Wam na ten temat. Co jeszcze? Również pojawi się jeszcze kilka odcinków odnośnie naszego pobytu w Turcji, co mnie tam znowu zadziwiło i, i co mnie zaskoczyło, bo ten temat jeszcze nie został wyczerpany i pewnie długo jeszcze nie zostanie wyczerpany. Cieszę się, że te filmiki z Turcji cieszą się taką popularnością, że Wam się podobały. Te filmiki tutaj z Austrii, no niestety nie cieszą się aż taką popularnością. Widzę, że jednak nie jesteście tak bardzo Austrią zainteresowani. No to trudno, ja tak jak robiłam filmiki od czasu do czasu z Austrii, tak będę robić, ponieważ jednak jest pewne grono, grono osób na naszym kanale, yy, które bardzo lubią oglądać właśnie takie filmy. Więc jeżeli yy, ktoś ma ochotę przyjechać do Austrii, ma ochotę zobaczyć Wiedeń, to bardzo serdecznie Wam polecam Wiedeń i też na jednym z najbliższych odcinków pojawi się filmik na temat tego, czym pachnie i czym smakuje Wiedeń. Również pojawi się odcinek na temat tego, że jeżeli jesteście w Wiedniu, na przykład na weekend, co polecam Wam serdecznie, żebyście zobaczyli i koniecznie zwiedzili. I to chyba, kochani, na tyle będzie na dzisiaj. Mój sąsiad, dwa piętra wyżej, robi sobie jakiś remont w weekendy i od miesiąca już nam tutaj co sobotę po kilka ładnych godzin wierci, puka, stuka. Więc dzisiaj tak samo musiałam już kilka razy ten filmik przerywać podczas nagrywania, ponieważ wiercił, stukał, pukał. No ale trudno, no tak czasami musi być, jeżeli ktoś sobie robi jakiś mały remoncik w domu. Moi drodzy, skończę już na dzisiaj. Cieszę się bardzo, że znowu zobaczyłam się z Wami, że znowu sobie tutaj poplotkowaliśmy, że znowu mnie odwiedziliście i mam nadzieję, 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 że razem ze mną miło spędziliście czas. Moi drodzy, naprzeciwko mnie mam balkon i dzisiaj jest bardzo dużo chmur i słońce co chwileczkę zachodzi, wychodzi i pomimo, że mam okna zasłonięte, to po prostu światło jest, raz jest ciemno, raz jest jasno.
Dlatego przepraszam Was, że nie jest to takie stabilne światło, jak powinno być. Dlatego właśnie ja wolę nagrywać wieczorem, ponieważ mam to oświetlenie stabilne, a niestety w dzień jest to uzależnione od tego, jakie, jaką po prostu, jaka po prostu idzie mi poświata od strony okna. Moi drodzy, życzę Wam pięknego, cudownego, słonecznego, spokojnego, zdrowego weekendu. Pozdrawiam Was serdecznie, ściskam Was wszystkich, całuję. I cóż, widzimy się oczywiście już wkrótce w następnych, mam nadzieję, ciekawych filmikach. Do zobaczenia. Pa, pa.